Witajcie, moi drodzy bracia i siostry. Niech pokój i łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa będą z każdym z was. Dziś z ogromną radością i wdzięcznością w moim sercu przychodzę, aby podzielić się specjalną i inspirującą wiadomością. Wiemy, że wiara jest kotwicą, która utrzymuje nas mocno w obliczu burz życia i to dzięki niej znajdujemy siłę, nadzieję i kierunek. Święta Rita, znana jako święta od spraw niemożliwych, przynosi nam potężną wiadomość. Ten miesiąc będzie czasem cudów i odpowiedzi na wasze modlitwy. To czas, aby odnowić naszą wiarę, otworzyć nasze serca i w pełni zaufać mocy Boga, aby uczynić niemożliwe w naszym życiu. Wierzcie, drodzy bracia i siostry, że nic nie jest niemożliwe dla tego, kto wierzy. Przy każdej modlitwie, przy każdej prośbie Bóg jest czujny i gotowy działać na naszą korzyść. Dziś zjednoczmy się w modlitwie, ufając, że Pan nas słyszy i odpowie zgodnie ze swoją doskonałą i miłującą wolą. Teraz z wielką wiarą pomódlmy się. O Boże wieczny i miłosierny, zbieramy się w duchu pokory i oddania, szukając Twojej obecności i światła, które tylko Twoja miłość może nam dać. W tym świętym momencie podnosimy nasze głosy w modlitwie, uznając znaczenie zaufania Tobie, Panie. Niech nasze serca będą dotknięte pewnością, że Twoje plany są większe niż nasze, nawet gdy często nie możemy zrozumieć dróg, które są nam przedstawiane. Ufamy, Panie, że każdy krok, który stawiamy, jest prowadzony przez Twoją miłującą rękę i że w każdym wyzwaniu, które napotykamy, jest okazja do wzrostu i nauki. Wierzymy, że oddając się w pełni Tobie, możemy doświadczyć cudów, które mieszczą się w ciszy naszej wiary. Niech nasze serca będą otwarte, aby zaakceptować Twoje woli, nawet gdy wydają się one odległe lub trudne do zrozumienia. O święta Rita, orędowniczko spraw niemożliwych, zwracamy się do Ciebie, prosząc, abyś pomogła nam wzmocnić to zaufanie do Boga. Niech będziemy podążać za przykładem wiary i wytrwałości, które daje nam Twoje życie. Niech dzięki Twojej interwencji odczujemy obecność Boskiego w naszym życiu, prowadząc nas w każdym kroku i oświetlając nasze drogi w chwilach ciemności i wątpliwości. Wśród tego wszystkiego, Panie, chcemy również wyrazić naszą wdzięczność. Dziękujemy za każde błogosławieństwo, które już otrzymaliśmy, za każdy cud, który objawił się w naszym życiu. Niech zawsze pamiętamy o małych i wielkich łaskach, które nam dałeś, ponieważ wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do nowych błogosławieństw. Pomóż nam pielęgnować ducha chwały, dostrzegając piękno Twoich darów, nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Prosimy, Panie, o duchową odnowę.
Niech Twój Duch Święty nas ożywi, umocni i przygotuje na wyzwania, które jeszcze nadejdą. Niech ta odnowa pozwoli nam zharmonizować naszą istotę z boskimi energiami, które nas otaczają, czyniąc nas bardziej otwartymi na Twoje cuda. Wzmacniaj naszą wiarę, Panie, i pomóż nam pozostać mocnymi w pewności, że zawsze jesteś z nami, nawet gdy droga staje się trudna. O Boże, niech nasze serca będą otwarte na nowe. Często nasze oczekiwania oślepiają nas na cuda, które masz dla nas. Pomóż nam dostrzegać to, co wykracza poza to, co znamy, dostrzegać możliwości, które pojawiają się wokół nas i akceptować niespodzianki, które oferuje nam życie. Niech nasze oczy zawsze będą zwrócone ku Tobie, Panie, szukając, aby dostrzegać Twoją wolę w każdej sytuacji. Panie, chcemy reflektować nad działaniem i osobistym zaangażowaniem. Niech nie tylko czekamy na cuda, ale niech będziemy mieli odwagę działać w ich stronę. Obdarz nas determinacją, aby współpracować z tym, czego pragnienie, aby dążyć do naszych celów. Niech będziemy narzędziami Twojej woli, działając z miłością i wiarą w każdym kroku, który stawiamy. Pozostań z nami, Panie, podczas gdy staramy się pogłębić naszą relację z Tobą, ufając Twoim zamysłom i oczekując na manifestację Twoich cudów w naszym życiu. O Boże Najwyższy, który zapraszasz nas do zaufania Twoim planom, przychodzę przed Tobą z otwartym i pokornym sercem, prosząc, abyś wzmocnił moją wiarę. Pomóż mi zrozumieć, że nawet w najbardziej wymagających sytuacjach zawsze jesteś obecny, prowadząc moje kroki i oświetlając moją drogę. Niech oddam Ci moje troski i niepokoje, wiedząc, że prawdziwe zaufanie do Ciebie jest pierwszym krokiem do otrzymania cudów, których tak pragnę. Niech moje serce stanie się żyzną glebą, gdzie wiara może rozkwitać i przynosić owoce nadziei i miłości. Dziękuję, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem w moim życiu. Uznaję małe i wielkie łaski, które otaczają mnie każdego dnia i z wdzięcznym duchem chwalę Cię za każdy cud, który mi został dany. Niech nigdy nie zapomnę spojrzeć wstecz i zobaczyć Twoje działanie w mojej drodze, ponieważ to w wdzięczności odnajduję siłę, aby iść naprzód. Niech moja dusza wzlatuje w chwale, a moje serce przepełnia się wdzięcznością, przyciągając w ten sposób nowe łaski i cuda. Święta Rito, orędowniczko spraw niemożliwych, przychodzę do Ciebie w poszukiwaniu pomocy i ochrony. Znasz zmagania, które noszę i modlitwy, które rozbrzmiewają w moim istnieniu. Proszę, wstawiaj się za mną, prowadź mnie i umacniaj w trudnych chwilach. Niech będę inspirowany Twoim życiem pełnym wiary i wytrwałości, ufając, że tak jak Ty, również mogę odnaleźć pokój i rozwiązanie dla moich bólu. Niech Twoje kochające ręce prowadzą mnie, pomagając mi utrzymać żywą wiarę w obliczu burz. O Panie, odnów mojego ducha. Patrzę wokół siebie i dostrzegam potrzebę odnowy w moim życiu.
Odnów moje siły, mój zapał i moją nadzieję. Niech ta odnowa przygotuje mnie do przyjęcia cudów, które pragniesz we mnie uczynić. Niech się uwolnię od tego, co już mi nie służy, a moje istnienie będzie zharmonizowane z boskimi energiami. Niech moja esencja wzlatuje, a ja mogę żyć w harmonii z Twoją nieskończoną miłością. Pomóż mi, Panie, otworzyć moje serce na nowe. Wielokrotnie jestem tak przywiązany do moich oczekiwań, że nie potrafię dostrzec możliwości, które stawiasz na mojej drodze. Proszę, niech moje oczy zostaną otwarte na niespodzianki, które masz dla mnie. Niech będę w stanie rozpoznać Twoją rękę w małych rzeczach codzienności i z otwartym duchem przyjmę zmiany i nowe możliwości, które pojawiają się w moim życiu. Panie, niech nie tylko czekam na cuda, ale również podejmę kroki w ich kierunku. Niech mam odwagę i determinację, aby działać zgodnie z celami, które umieściłeś w moim sercu. Niech mogę współpracować z Tobą, wprowadzając w życie moje pragnienia i modlitwy, zawsze kierując się światłem Twojej miłości. Niech moje życie będzie świadectwem wiary i działania, odzwierciedlając piękno Twoich cudów w każdym kroku, który stawiam. O Boże, Stworzycielu nieba i ziemi, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, gotowym w pełni zaufać Twoim boskim planom. Niech moja wiara będzie niezachwiana, nawet gdy burze wątpliwości i niepewności się podnoszą. Naucz mnie akceptować zamysły, które mi przedstawiasz, nawet gdy droga wydaje się mroczna. Niech rozumiem, że każde wyzwanie jest szansą na wzmocnienie mojej ufności w Ciebie, a oddając moje troski w Twoje ręce, mogę doświadczyć pokoju, który tylko Ty możesz ofiarować. Dziękuję, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem w moim życiu. W każdym uśmiechu, w każdym świcie, w każdym małym cudzie, który umyka mojej uwadze, dostrzegam Twoją nieskończoną dobroć. Niech moje serce zawsze będzie wdzięczne, a ja nigdy nie tracę z oczu darów, które mnie otaczają. Pomóż mi pielęgnować postawę wdzięczności, aby mogłem przyciągnąć nowe łaski i doświadczenia, które gloryfikują Twoje imię. Niech każda pamięć o błogosławionym momencie pobudza mnie do życia w radości i nadziei. Święta Rito, święta spraw niemożliwych, zwracam się do Ciebie o pomoc i wstawiennictwo. Niech Twoje światło oświetli moją drogę i niech będziesz moim przewodnikiem w czasach niepewności. Niech czuję siłę Twojej obecności przy mnie, prowadząc mnie w moich wyzwaniach i trudności. Wstawiaj się za mną, święta Rito, a moje modlitwy niech będą wznoszone do nieba, znajdując echo miłości i współczucia w Twoim sercu.
Niech będę odzwierciedleniem wiary i wytrwałości, które charakteryzowały Twoje życie. Proszę Cię, o Panie, abyś odnowił mojego ducha i wzmocnił moją duszę. Niech każdego dnia czuję Twoją odnawiającą obecność, przygotowując mnie do stawienia czoła wyzwaniom, które pojawiają się na mojej drodze. Niech ta odnowa pozwoli mi być w harmonii z boskimi energiami, dostosowując moje istnienie do celu, który masz dla mnie. Niech będę narzędziem pokoju i miłości, gotowym podążać za Twoją wolą z odwagą i determinacją. Pozwól mi być zawsze otwartym na nowe, Panie. Wiele razy oczekiwania zaślepiają mnie na możliwości, które mi przedstawiasz. Niech będę miał oczy i serce otwarte, aby dostrzegać niespodzianki, które życie ma do zaoferowania, ufając, że każda zmiana niesie ze sobą boski cel. Niech się nie lękam nieznanego, ale niech przyjmuję je jako szansę na wzrost i transformację, zawsze idąc naprzód z wiarą. Niech zrozumiem znaczenie działania i osobistego zaangażowania w realizację moich pragnień i modlitw. Niech nie czekam biernie na cuda, lecz niech szukam odwagi i determinacji, aby działać w kierunku tego, czego pragnę. Niech mogę współpracować z Twoją wolą, podejmując decyzje, które odzwierciedlają moje najgłębsze cele i są zgodne z większym dobrem. Niech moje życie będzie świadectwem wiary w działaniu, zawsze dążąc do tego, co sprawiedliwe i prawdziwe. O Boże, w naszej drodze wiary przychodzę stawać przed Tobą, szukając zaufania, które jest tak potrzebne, aby w pełni oddać się Twoim planom. Niech moje serce otworzy się, Panie, aby zaakceptować Twoje zamysły, nawet gdy zrozumienie mi umyka. Pomóż mi pamiętać, że każdy krok, który stawiam, nawet wśród niepewności, jest prowadzony przez Twoją kochającą rękę. Niech będę mógł ufać, bez zastrzeżeń Twojej nieskończonej mądrości, wiedząc, że zawsze masz dla mnie to, co najlepsze. Dziękuję Ci, Ojcze, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem w swoim życiu. Za każdy cud, który się objawił, za każdą łaskę, która oświetliła moją drogę, wznoszę moje uwielbienie do Ciebie. Niech moja dusza znajdzie radość w małych i wielkich darach, a wdzięczność niech stanie się stałym odzwierciedleniem w moim istnieniu. Niech nigdy nie zapomnę uznać Twojej hojności, a gdy przypomnę sobie Twoje dzieła, moje serce napełni się nadzieją i wiarą, aby przyjąć to, co jeszcze ma nadejść. Proszę z zapałem o wstawiennictwo świętego Rity, świętej od niemożliwych spraw. Niech mnie zainspiruje do wiary i wytrwałości w obliczu wyzwań, które napotykam. Niech jej światło oświetli moją drogę, a jej obecność prowadzi mnie w trudnych chwilach. Gdy wołam o jej pomoc, niech czuję jej siłę i ochronę, wiedząc, że jest przykładem oddania i niezłomnej miłości.
Niech jej modlitwy przybliżą mnie do Ciebie i niech znajdę pocieszenie w jej wstawiennictwie. Panie, przychodzę do Ciebie w poszukiwaniu duchowej odnowy. Niech moja esencja zostanie ożywiona. Niech mój duch zostanie wzmocniony, aby stawić czoła wyzwaniom, które życie mi stawia. Odnów mnie, Panie, abym mógł być bardziej zgodny z boskimi energiami, pozwalając, aby światło Twojej miłości wylewało się we mnie. Niech ta odnowa przygotuje mnie na przyjęcie cudów, które dla mnie zarezerwowałeś, oczyszczając moje serce i pozwalając, aby Twój cel objawił się w moim życiu. Proszę, o Boże, aby moje serce i oczy otworzyły się na nowe. Często jestem tak przywiązany do swoich oczekiwań, że nie dostrzegam możliwości, które mi przedstawiasz. Niech mój umysł będzie otwarty na niespodzianki, które Pan ma dla mnie, abym mógł dostrzegać więcej niż to, co zaplanowałem i akceptować nowe możliwości, które pojawiają się na mojej drodze. Niech ufam, że nawet to, co nieoczekiwane, może być darem, cudem w formie możliwości. Panie, pomóż mi zrozumieć, jak ważne są działanie i osobiste zaangażowanie. Niech nie czekam tylko na cuda, ale także aktywnie dążę do współpracy z Twoimi planami. Niech mam odwagę i determinację, aby działać w kierunku moich celów, uznając, że wiara również wymaga ruchu. Niech każdy krok, który stawiam, będzie prowadzony pewnością, że robię swoją część w harmonii z Twoją wolą. Niech wiem, że działając, otwieram przestrzeń na to, aby cuda mogły się objawić w moim życiu. O Panie, w tym momencie refleksji przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, prosząc, abyś nauczył mnie w pełni ufać Twoim boskim planom. Niech moja wiara wzmacnia się z każdym dniem, pozwalając mi akceptować zamysły, które Pan ma dla mnie, nawet gdy nie potrafię ich zrozumieć. Niech oddam się, Panie, Twojej miłości i mądrości, wiedząc, że każdy krok, który stawiam, jest pod Twoim przewodnictwem. Niech moja ufność w Ciebie będzie latarnią, która oświetla moją drogę, prowadząc mnie w chwilach niepewności i wątpliwości. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem w swoim życiu. Uznaję, że często małe i wielkie łaski umykają mojej uwadze, ale dzisiaj chcę wznosić mój głos w uwielbieniu za każdy cud, który się objawił. Niech moje serce zawsze będzie wdzięczne, ponieważ wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do nowych łask. Niech nigdy nie zapomnę spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak bardzo już zostałem obdarowany, a ta refleksja niech napełni mnie nadzieją i radością na przyszłość.
Proszę o wstawiennictwo świętego Rity, świętej od niemożliwych spraw, która w swoim życiu ukazała wiarę i wytrwałość. Niech będzie przy mnie, Panie, pomagając mi znaleźć siłę w obliczu wyzwań. Niech jej światło mnie prowadzi, a jej modlitwy wznoszą moje prośby do Ciebie. Niech czuję jej obecność w moim życiu, motywując mnie do wytrwania, nawet gdy droga wydaje się trudna, a odpowiedź odległa. Panie, przychodzę do Ciebie w poszukiwaniu duchowej odnowy. Odnów mój duch i wzmocnij mnie, aby stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na mojej drodze. Niech mogę zrzucić niepewności i lęki, które mnie więżą, i otworzyć się na światło, które od Ciebie emanuje. Niech ta odnowa przygotuje mnie na przyjęcie cudów, które masz dla mnie, dostosowując moją esencję do boskich energii, które przenikają stworzenie. Pomóż mi, Panie, otworzyć moje serce i oczy na nowe, które chcesz mi pokazać. Często jestem tak skoncentrowany na swoich oczekiwaniach, że przestaję dostrzegać możliwości, które są przede mną. Niech będę otwarty na niespodzianki, które życie przynosi, ufając, że Pan ma plany większe niż moje. Niech będę w stanie przyjąć to, co nieoczekiwane, z odwagą i wiarą, uznając, że każda nowa możliwość jest zaproszeniem do wzrostu i ewolucji. Niech nie tylko czekam na cuda, ale także podejmuję inicjatywę, aby działać w kierunku ich osiągnięcia. Przyznaj mi odwagę i determinację, aby współpracować z Twoją wolą i realizować moje pragnienia z odpowiedzialnością. Niech będę mógł zastanowić się, co mogę zrobić, aby zrealizować zmiany, których pragnę, pamiętając zawsze, że działanie jest fundamentalną częścią wiary. Niech będę gotów do podjęcia konkretnych kroków, ufając, że Twoja łaska towarzyszy mi w każdym z nich. O Panie Boże, w Twojej nieskończonej mądrości i miłości przychodzę do Ciebie z otwartym sercem i pełnym zaufaniem. Wierzę, że nawet w trudnościach i niepewności życia masz boski plan dla każdego z nas. Pomóż mi w pełni zaufać Twoim zamiarom, nawet gdy drogi wydają się mroczne, a odpowiedzi wydają się odległe. Niech moja wiara wzmacnia się z każdym dniem, pozwalając mi zaakceptować to, czego nie rozumiem, pewny, że wszystko dzieje się dla mojego dobra i dla Twojej chwały. Niech czuję Twoją stałą obecność i pokój, który pochodzi z pewności, że jestem w Twoich rękach. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem. Każdy mały i wielki cud w moim życiu jest świadectwem Twojej miłości i Twojej hojności.
Niech moja dusza zawsze będzie czujna, aby dostrzegać łaski, które mnie otaczają, a moja wdzięczność niech zamienia się w chwałę. Pomóż mi pielęgnować wdzięczne serce, które dostrzega piękno w każdym dniu i docenia małe rzeczy, ponieważ to w nich często znajdujemy największe błogosławieństwa. W tej chwili zwracam się do świętej Rity, orędowniczki spraw niemożliwych. Niech jej światło i przykład wiary oświetlą moją drogę. Święta Rita, która znasz bóle i wyzwania życia, proszę, wstawiaj się za mną przed Bogiem. Niech Twoje modlitwy prowadzą mnie i wzmacniają w trudnych momentach, a niech czuję Twoją obecność przy mnie, zachęcając mnie do wytrwania w wierze i nadziei, tak jak to uczyniłaś w swoim życiu. O Panie, proszę Cię o duchowe odnowienie. Oczyść mój duch i wzmocnij mnie, aby stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na mojej drodze. Niech będę w stanie oderwać się od tego, co już mi nie służy, i otworzyć moje serce na Twoje światło. Niech to odnowienie przygotuje mnie do przyjęcia cudów, które dla mnie zarezerwowałeś, dostosowując moją istotę do boskich energii, które od Ciebie emanują. Pomóż mi, Panie, być otwartym na nowe. Często jestem więźniem swoich oczekiwań i ograniczonych wizji. Proszę, aby moje oczy i serce były otwarte na dostrzeganie niespodzianek, które masz dla mnie. Niech będę w stanie dostrzegać okazje, które się pojawiają, nawet gdy nie pasują do tego, co zaplanowałem. Niech mój umysł będzie wolny, aby zaakceptować zmiany i rozwijać się z nimi. Niech zrozumiem znaczenie działania i osobistego zaangażowania. Nie chcę tylko czekać na cuda, ale pragnę być współpracownikiem w Twoim dziele. Daj mi odwagę i determinację do działania na rzecz moich celów, abym mógł być narzędziem Twojej woli. Niech nie waham się stawiać niezbędnych kroków, ufając, że Ty będziesz przy mnie w każdej decyzji. W imię Jezusa i pod wstawiennictwem świętej Rity modlę się. Amen. Moi drodzy bracia i siostry, dziękuję, że towarzyszyliście nam w tej refleksji i modlitwie. Jeśli ta wiadomość Cię dotknęła, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić swoje „lubię to” i obejrzeć film, który pojawi się na końcowym ekranie. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich.